Skarb piratów. Część druga. Pirat Szkorbutu. Rozdział jedenasty. Karczma pana Kacpra Nowaka. Wreszcie wszyscy skończyli biwakować. Nadszedł ranek. Czesław, Aleksander, Ksawery, Zenon, Hapaczeszko, Pavla i Franio postanowili odnaleźć pirata Szkorbutu. Ar, odzyskamy pirata Szkorbutu, ar, krzyczeli wszyscy. Nadeszła cisza. Nasi bohaterowie wyszli z parku spokojnie. Następnie poszli szlakami. Najpierw skręcili w lewo, następnie szli prosto. Potem poszli o pięć kroków w prawo. Nad szlakiem znajdowało się magiczne muchomory. Ar, a co to? Zapytał Hapaczeszko. Magiczne muchomory, toż trzeba, odparł Czesław. Zielone muchomory były podobne do literki T, a czerwone do obszaru poza literką T. Przeszli przez zieloną literkę T, najpierw Czesław, następnie Aleksander, potem Ksawery i Zenon, potem Hapaczeszko i Pavla, a na końcu Franio i już wszyscy byli na mecie. Poszli do karczmy pana Kacpra Nowaka. Aleksander wziął z trawy młotek i rozbił płot i położył młotek na drewnianym stoliku. Piraci podążali za ich przyjaciółmi. Przyszli do pokoju pana Kacpra. Pan Kacper miał ciemne włosy i brązowe oczy. Miał również wąsy. On miał lat pięćdziesiąt pięć. Nosił granatową bluzkę, ciemnozielone spodnie i czarne buty. Ognisko paliło się, przed ogniskiem na podłodze leżał dywan, a nad nim stały cztery kraty. Cześć, piracie! Przywitał się pan Kacper. A, cześć, jak masz na imię? Zapytali wszyscy piraci. Mam na imię Kacper, odparł pan Kacper. Chcemy odnaleźć pirata Szkorbutu, rzekli Czesław i Zenon. Zenon poszedł na korytarz, zerwał ze środka wewnętrznej, tylnej ściany list i przeczytał. Dzień dobry, nasi kuzynowie. Oczekuję was jednego miłego dnia podróży na wyspie Pluta. Uważam, że jesteście zadowoleni z tej wycieczki. Zwiedzaliście Kuźmierz. To miasto było piękne i było wam przyjemnie. Zobaczyliście ruiny zamku, pałac w Kuźmierzu, ogród posejdowicki, Poseidon napełniony wodą, rynek miejski i Muzeum Narodowe. Jedliście kanapki, steki, chleb i jabłka.
Rynek był piękny, a w nim znajdował się ratusz. Widzieliście mozaiki, detale, obrazy malowane przez starych artystów. Było wspaniale. Do zobaczenia. Kacper. Potem Zenon dał list Kacprowi. Już przeczytałem list o wycieczce po wyspie Pluta. Ar, rzekł Ksawery. To dobrze, że przeczytałeś ten list, w którym byliśmy na wycieczce z dwoma kuzynami. My byliśmy w Kuźmierzu, a wiesz kiedy? Pięć lat temu, powiedział Kacper. Pan Kacper Nowak powiedział, że był na wyspie Pluta pięć lat wcześniej, a piraci byli na tej wyspie cztery lata i pół później. My mamy dwóch ptaków, Hapaczeszka i Pavlę. Ar, rzekł Ksawery. Dobrze, kim są te ptaki? Zapytał Kacper. Nasze ptaki są kapitanami. Ar, odparł Ksawery. Kapitanami? Zapytał Kacper. Tak, ar, potwierdzili Ksawery i Zenon. Dobrze, zgodził się Franio. Pan Kacper dał Zenonowi rękę i pochwalił, mówiąc: Jestem za ciebie dumny, że przeczytałeś mi list o tym, jak byliśmy na wyspie Pluta. Nie podoba nam się szkorbutowa zupa, którą zjedliśmy wcześniej. Ar, powiedzieli Czesław i Aleksander. Chcieliśmy jeść nieszkorbutową sałatkę, żeby nie zakazić się tą chorobą. A może macie szkorbut? Przestraszył się pan Kacper. Hapaczeszko tylko westchnął. Musiałeś mi tak pragnąć, pirat szkorbutu jeszcze nie przyszedł do nas, ar, rzekł Hapaczeszko. Otóż to, pokiwał Aleksander. Kiedy pirat szkorbutu przyszedłby do nas, to wyleczyłby nas i my jesteśmy ofiarami szkorbutu, ar. Moja własna karczma jest bardzo ładna, wtrącił pan Aleksander. Ale wy macie taki szkorbut, że... Nawet nie musiał kończyć. Pirat szkorbutu ma zrobić tylko zastrzyk, oznajmił od razu Zenon. Czy ten pirat szkorbutu musi zrobić nie tylko zastrzyk, ale też dać wam syrop? Krzyknął pan Kacper. Tak, musi dać nam jeszcze syropu, ar, odparł Zenon. Ognisko jeszcze paliło się. Pan Kacper patrzył w okno z boku karczmy. Piracie szkorbutu, gdzie jesteś? Zawołał Kacper. Panie duchu. Pan Kacper zauważył, że pirat szkorbutu gdzieś się podział. Uważam, że tego pirata tutaj nie ma. A może gdzieś się podział? Powiedział pan Kacper. Następnie przyszedł do naszych bohaterów. Pirat szkorbutu gdzieś się podział, rzekł Kacper. Jaka szkoda. On gdzieś się podział, pożalił się Zenon. Szkoda, że gdzieś się podział, odparł Kacper. Przepraszam, jestem pewien, że przyjdzie do nas, ar, rzekł Czesław. Mam nadzieję, szepnął Kacper. Pan Kacper rozpalił ognisko i zaczął z komina lecieć dym. Już z komina leci dym, rzekł Kacper. Ar, dobrze. Zgodzili się Czesław, Hapaczeszko i Franio.
Ale ciepło jest tu, co? Zaciekawił się Kacper. Można iść nawet na podwórko. Mamy podwórko, ale porozmawiamy tutaj. A, my poszukujemy skarby, diamenty, minerały i nie tylko, rzekł Aleksander. Dobrze, że wy poszukujecie skarby, diamenty, materiały i inne, szepnął Kacper. Hapaczeszko, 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 czy możesz mi szukać pirata Szkorbutu? Zawołał Franio. Tak, dostał atak paniki Hapaczeszko. Byliśmy na trzech wyspach, Maksalion, Dyś i Pluta. Ar, powiedzieli Czesław, Ksawery i Zenon. O, czyli jesteście podróżnikami. Jestem ciekawy, że byliście na trzech wyspach, Maksalion, Dyś i Pluta, rzekł Kacper. Aha, opuściliśmy Ustkę i zostaliśmy kapitanami, przerwał Czesław. Kacper otworzył okno, żeby wpuścić świeże powietrze, ale było zimno. Zamknij to okno, bo jest zimno, rozkazał Hapaczeszko. Sam zamknij to okno. Trochę ruchu dobrze jest dla zdrowia, odrzekł Czesław. Aleksander zamknął okno. Zamknąłeś okno, Aleksandrze? Zapytała Pavla. Tak, ar, potwierdził Aleksander. I wszystko wróciło do normy.